Cześć, siemano, ja jestem Marcel, witajcie w kolejnym odcinku Overwatcha na kanale, czyli serii, gdzie banujemy cheatera w świecie Counter Strike'a. Nie było już trochę tego Overwatcha, nie wiem czy 2 miesiące, czy 3 miesiące, trochę już od tego przeleciało i od razu nie mogło być inaczej. Pierwszy Overwatch po dłuższym czasie, pierwsza runda i od razu można powiedzieć, że pierwszy cheater złapany już na gorącym uczynku. Tak. Ale chyba z tej statystyki wynika to, że on chyba teraz zaczął jakoś cheatować. Może od 2 rund cheatuje, albo maksymalnie od 3, coś takiego. <clears throat> Antyterroryści 9-2.
Decoys out.
W sumie... A czemu w sumie nie nagrywałem tego Overwatcha? Prawda jest taka, że... Nie wiem, co to miało znaczyć to, ale dobra. Prawda jest taka, że trochę pomyślałem, na razie nie będę nagrywał tego Overwatcha, bo i tak wszędzie są cheaterzy i tak rzadko, w sumie 90% Overwatchy to można powiedzieć, że w sumie nawet nie 90%, a 99% na razie to można powiedzieć, że są cheaterzy, 99% jak nic, bo jakby zrobić 100 Overwatchy, to nie wiem, czy będzie przynajmniej jedno tempo normalne, gdzie nie będzie żadnego cheatera. A z tych Overwatchy to znowu 90% Overwatchy będzie takich, gdzie wiadomo, jest gościu, który patrzy się w ziemię i zabija. Wszyscy wiemy, co to oznacza. To oznacza tylko jedno, tylko patrzę. Tam tych 4 terrorystów w ogóle na spawnie siedzi, zrezygnowani. Oddają już mecz. No pomimo, że coś tam próbowali strzelać, to tak jakby już byli poddani.
Nieźle, nieźle. Na początku na 99,99% podejrzany nie miał żadnych cheatów. A raczej, nie chcę powiedzieć na 100%, ale no wiadomo. Dopiero po jakimś czasie zdecydował, a odpalę cheaty. Podenerwuję trochę. Tam latawiec chyba miał 4 kile. O ile się nie mylę. O ile dobrze spojrzałem. Nie wiem, czy latawiec też tam cheatuje? Czyżby to było więcej cheaterów? Wszystko możliwe w tym CS-ie. Albo może być tak, że latawiec zaczął cheatować. Tam sobie sprawdzę. No w sumie to latawiec, jak widzimy, no latawiec też ma cheaty. Latawiec zaczął cheatować, to i podejrzany włączył cheaty. To już wszystko wiadomo. A z okazji tego, że ostatnio udało mi się bić Golda 2, co widzieliście na odcinku, to zdecydowałem, że powrócę tam do tego Overwatchika, nagram sobie go. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten mecz, wspomaganie celowania oczywiste, pola widzenia oczywiste. No tego spinbota on nie miał, ale teraz nie wiem, czy on miał przypadkiem. Nie zwróciłem uwagi na bunny hopa, ale wydawało mi się, że on miał tego bunny hopa. Jak w momencie, gdy przeskakiwał przez te na tych wagonikach w stronę shorta. I teraz pytanie. Wiecie co, on i tak dostanie waka i tak, także dam mu nawet i to. I tak dostanie waka. A coś mi się zdawało, o czymś tam gadałem i zdawało mi się, że on miał tam... Nie wystarczy. To dobrze, to zaznaczyłem oczywiste, oczywiste, oczywiste. Aha. Dam oczywiste, tutaj dam nie wystarczy. Oczywiste, oczywiste, <laughs> oczywiste, niewystarczające. Dam mu tego bunny hopa, aczkolwiek nie jestem pewny, ale coś mi się tam wydawało, jak przy oglądaniu, że coś mógł tam mieć. Także zobaczymy, ale i tak czy siak dostanie waka na 100%. Także czekamy na kolejne demko. No to mamy drugą mapkę, Inferno. I powiedzcie mi, czemu mnie to nie dziwi. Lub odpowiedzcie sobie sami na pytanie, czemu mnie, ciebie nie dziwi to, co teraz widzisz?
Tak szczerze to nie ma co oglądać takiego typka. Polecimy sobie od razu do demka numer 3. Zgubiłem kursor gdzieś. Zgubiłem kursor. O. Auto, snajperka. 18 do 2 w killach. 8 do 2 wynik. No nie ma co takiego oglądać, no. Nie będziemy tracić czasu. Lepiej, żebyśmy poszli na demko numer 3. Strzela w ziemię. Dobra, widzimy się za chwilę w trzecim demku. Albo jeszcze dwóch beretów strzela. Rewolwer. Rewolwer cheater. Super. Dobra, trzeci i ostatni demko, słuchajcie, na dzisiaj będzie przewija... Aha, podejrzany już widzę. Spinbocik leci, ale ping ma niezły. Internet mu zwariował widocznie. Ale w pierwszej rundzie musiał wyjść, bo miał chyba pierwszą rundę nie wytrzymał, przegrali, nie wytrzymał i odpalił się od razu. Tak to wychodzi, bo miał -1 w killach. Tego się nie da oglądać tak naprawdę. Szkoda, że cały czas, praktycznie cały czas mamy tych spinbotów. Ja ogólnie myślę nad tym, żeby w następnym odcinku Overwatcha, który pojawi się który pojawi się... Jejku, co to było? Który pojawi się pod koniec czerwca, ale dlaczego dowiecie się o tym po kilku odcinkach, chyba to tak, to będzie odcinek w środę, dlaczego tak to się pojawi. Tam oczywiście o wszystkim opowiem, na razie nic nie będę mówił, nic nie będę zdradzał. Mam zamiar zrobić 10 Overwatchy i zobaczymy, ile z tego będzie cheaterów, albo 20 Overwatchy i zobaczymy, ile to będzie cheaterów wtedy. <laughs> Dobra, wiecie co? Ja będę to teraz przełączę, no bo nie ma co, żebyśmy oglądali coś takiego, bo to jest tak naprawdę bez sensu, chyba że zobaczymy jeszcze tą rundę. No ładny headshot, Global Elite jak najbardziej zasłużony. Małe problemy przy zabicie Robina, no ale niestety tak czasami bywa. No, to wygląda tak, jakby on pływał, mam takie wrażenie dziwne. Statystyki 9 do 2.
Nie wiem, no. Przecież to jest niemożliwe. No idzie na kolejnego. No królem meczu on jest. On sobie na pistolet samymi pistoletami radzi tak naprawdę. No i wspomaganie celowania oczywiste ponad wszelką wątpliwość, oczywiste, oczywiste, no i griefing, niewystarczające dowody, przesyłamy werdykt i słuchajcie. Chcę zrobić to w następnym odcinku Overwatcha. Zrobię, nie wiem, 10 Overwatchy, może 20 Overwatchy, zobaczę, jak to będzie czasowo wyglądało i zobaczymy tak naprawdę, ilu będzie cheaterów wtedy poprzez tyle Overwatchy pod rząd. Także jeżeli wam się podobało i chcecie kolejne Overwatchy zobaczyć na moim kanale, to zostawiacie łapki w górę, komentarz, subskrypcję, kto jest nowy. Do następnego i siemanko.